Dzień dobry Państwu w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Dzisiaj skupimy się na tragicznej sytuacji w związku z inwazją Rosji na Ukrainę, ale nie zabraknie informacji o przedłużonej koncesji TVN7 czy też strajkach w przedsiębiorstwie Solaris. Zapraszam. Możemy spodziewać się inwazji na Ukrainę w najbliższych dniach. Sytuacja zaczyna być coraz bardziej niebezpieczna. W czwartek prorosyjscy separatyści ostrzelali przedszkole znajdujące się w obwodzie ługańskim. Jak twierdzą ukraińskie siły zbrojne, w środku znajdowały się dzieci oraz nauczyciele. Rosyjski rząd oskarża jednak Ukrainę, jakoby ona miała rozpocząć prowokację w tym odcinku. Pamiętajmy, że w tym momencie mamy również wojnę dezinformacyjną, a prorosyjskie władze oraz media robią wszystko, aby pokazać sztuczny konflikt narastający ze strony Ukrainy. Jak podają najbardziej propagandowe media rosyjskie, Ukraina rzekomo 8 lat czekała na dokonanie ludobójstwa w Donbasie i właśnie teraz ma do tego okazję, co jest oczywiście kompletną nieprawdą i wprowadza w błąd Rosjan. Według niektórych źródeł wojna dezinformacyjna władz kremlowskich dotyczy również Polski. Z Twittera dowiadujemy się, że Polacy mieliby rzekomo wysadzać pojemniki z chlorem w Donbasie. Jak widać, Władimir Putin dba o to, aby wywołać sztuczny konflikt i obarczyć winą nie tylko Ukrainę, lecz i jej sojuszników. Ostrzelanie obwodu ługańskiego przez wojsko rosyjskie to jasny sygnał, że niestety, ale najprawdopodobniej w najbliższych dniach możemy spodziewać się najbardziej mrocznego scenariusza. Mało tego, w czwartek Moskwa dostała około 2000 sygnałów o podłożeniu bomb. Jak pamiętamy z historii, podobny scenariusz zainicjował w 1999 roku drugą wojnę czeczeńską. Wtedy Rosja oskarżała właśnie Czeczenię o ataki i wywołała ten konflikt zbrojny. Bardzo możliwe, że rzekome alarmy bombowe są niczym innym niż zaplanowanym działaniem Władimira Putina, aby winowajców znaleźć wśród Ukrainy i rozpocząć oficjalną wojnę. Amerykańskie służby ujawniły natomiast, że posiadają informacje, jakoby rosyjskie władze posiadały specjalną listę. Na specjalnej liście znajdują się nazwiska ukraińskich polityków i działaczy, którzy po wkroczeniu wojsk rosyjskich mają być zabrani do więzień lub zabici. Rosja wciąż gromadzi wojska wokół Ukrainy, a na zdjęciach z satelity widać specjalny utworzony most nad rzeką Prypeć w odległości około 6 km od granicy z Ukrainą. Jak podaje natomiast Radio Z, według wielu ekspertów może mieć on kluczowe znaczenie przy inwazji na Ukrainę.
Rosja zaczęła też budować szpitale polowe przy granicy z Ukrainą, a także zaczęła gromadzić zapasy krwi. To wszystko wskazuje już nie na to, że Władimir Putin sobie pogrywa, straszy i pokazuje swoją siłę, lecz naprawdę planuje zamach zbrojny na Ukrainę i pomimo tego, że cały świat ma nadzieję na tę pierwszą wersję, to niestety w tym przypadku nie możemy się zbytnio łudzić i powinniśmy przygotować się na najgorsze. Jak widać, groźby sankcji, groźby kar ze strony państw Unii Europejskiej i NATO nie wystarczają. Putin nie cofnie się, jak widać, przed niczym. Każdy może pomóc naszym siostrom i braciom. Od kilku tygodni w wielu polskich miastach pojawiają się nie tylko protesty, lecz również spotkania mające pokazać solidarność z Ukraińcą. Zachęcam do udziału w nich. Sam w najbliższych dniach mam w planach stworzyć petycję do władz miasta z prośbą o zagospodarowanie przestrzeni mieszkaniowych dla wszystkich, którzy postanowią uciec przed wojną. Dzisiaj miałem przyjemność rozmawiać również o tej sytuacji podczas cyklicznego spotkania przy kawie. O rozmowie opowiem już w najbliższych dniach. Przedłużanie koncesji TVN7. Presja ma sens. W piątek dowiedzieliśmy się o tym, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji przedłużyła koncesję stacji telewizji TVN7 na kolejne 10 lat. Warto jednak zaznaczyć, że wniosek złożony przez wyżej wymienioną stację czekał na decyzję ponad rok, co jest jawnym dowodem na to, że władza Polski do końca zwlekały z decyzją. Możemy śmiało podejrzewać, że decyzja ta zapadła z obawy o kolejne protesty, a także z obawy o najnowsze sondaże, a nie wynikała z mieszanych głosów i odczuć pięciu decyzyjnych członków. W związku z niepewną sytuacją stacji telewizyjnej w wielu polskich miastach odbywały się protesty. Rzeczniczka Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji tłumaczyła, że brak pośpiechu wynikał m.in. z niezdecydowania ministra Andrzeja Sabatowskiego. Konsultacje i rozmowy ostatniej doby odnoszą się szczególnie do obecnych uwarunkowań międzynarodowych. Spowodowały mimo dużych zastrzeżeń prawnych, które wymagają niewątpliwie uporządkowania, że zmieniły swoje stanowiska w sprawie nowej koncesji dla TVN, napisał w oświadczeniu. Czy to koniec walki o wolne media w Polsce? Oczywiście, że nie. Nie wiemy, do czego dopuści się PiS, aby zostać przy władzy, a przypomnijmy, wybory parlamentarne odbywają się najprawdopodobniej już w przyszłym roku. Władza rządząca jeszcze nie jeden raz będzie chciała jeszcze ograniczyć wolność mediów i ocenzurować nasz kraj.
Protesty Solaris, o co w nich chodzi? Solaris to polski producent autobusów miejskich, międzynarodowych i trolejbusów. Zatrudnia on według oficjalnych danych około niecałych 3000 ludzi. W związku z tym, że przedsiębiorstwo w ostatnim czasie bardzo się rozwinęło i wzbogaciło, w styczniu zaczęły się protesty pracowników, którzy zażądali podwyżki o 400 zł za poprzedni rok i 400 zł podwyżki za obecny. Protesty wciąż trwają, a kwestia porozumienia z pracodawcą wydaje się naprawdę odległa. Sama firma nie współpracuje zarówno z pracownikami, jak i z mediami. Mediatorem w tej kwestii miał stać się Rafał Dutkiewicz, prezydent Wrocławia. Do walki o podwyżki dla pracowników włączyła się także lewica. Warto zwrócić uwagę na pewną symboliczność tego wydarzenia. Strajk pracowników Solaris mógłby być protestem wielu różnych zatrudnionych, którzy zwłaszcza w czasach kolosalnie rosnących cen życia otrzymują bardzo niskie wynagrodzenia pomimo sumiennej pracy. To właśnie dlatego warto wspierać ten protest, jak i inicjować podobne w swoich miejscach pracy i warto zwracać uwagę na to, że po części, a właściwie w dużej mierze niskie głodowe płace wynikają z nieudolnych działań rządu, Nowego Ładu, a nie tylko z polityki pracodawców. Tym akcentem kończmy dzisiejsze podsumowanie tygodnia. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Mam ogromną nadzieję, że kiedy spotkamy się za tydzień, nie będziemy musieli rozmawiać o oficjalnej inwazji zbrojnej Rosji na Ukrainę.